Poniedziałek siedemnasta. Witam wszystkich. Dzisiaj znowu łatamy sobie dziewiąty epizod Skywalker Odrodzenie książką. Jak wiemy, film zostawił wiele luk, niektóre wyjaśnia książka. Dzisiaj będzie trochę kontynuacja tego, jak Babu Frik poznał Wojtka. Jeśli ktoś nie wie, Wojtek jest to droid bojowy z prequeli i z, oryginal, z prequeli oraz z Wojny Klonów. Dalej w tym cytacie, ponieważ jest to kontynuacja, dowiemy się, ponieważ są to pewne wskazówki, jak tak naprawdę Babu Frik i Zorii opuścili planetę. Skoro cały czas z filmu można było wywnioskować, że bez monety było to niemożliwe, a jak widzieliśmy, brali udział w ostatniej walce, nic im nie było. Jak dokonali tego bez monety, jak opuścili okupowaną planetę. Co na ten temat mówi książka, ponieważ możemy z tego wywnioskować parę rzeczy. Jestem ciekaw, czy ocenicie to na plus, czy na minus. Jeśli pamiętacie, Babu Frik yy, naprawiał droida bojowego yy, z prequeli. Oczywiście ten film też będzie właśnie w kartach i opisie. I mówi, że jego klient obiecał mu niewyobrażalną zapłatę za tę robotę, a Babu potrzebował tych pieniędzy, jeśli miał wydostać się z tej planety. Gang Spice Runnerów już nie istniał. Wszyscy, których znał, odeszli. To znaczy szczęściarze, którym się udało. Reszta była martwa, zabita przez rycerzy Ren, po tym, gdy wyczyścili miasto, szukając pomocników ruchu oporu Zorii. I dalej, pamiętacie, na, mm, Babu Frik naprawia droida bojowego, ten nagle odwraca głowę droid bojowy i Babu Frik myśli. Czujniki dźwięku droida były czulsze niż jego własny słuch. Niż jego własny słuch. Dlatego Babu zeskoczył ze stołu i wspiął się na okno. Była noc, a niebo przybrało typowy kolor jak podczas piaskowej burzy. Nie było w tym nic nadzwyczajnego. I wtedy to zauważył. Czerwona poświata, ledwie wielkości kropki nadchodząca z, pół, z północnego zachodu. Kropka powiększyła się, stając się jaśniejsza, w końcu rozświetliła całą noc. Babu zaczął się modlić. Zamknął oczy z powodu niebywałej jasności i zaakceptował swój los. Ale wtedy usłyszał znajomy głos. Kogoś, kto myślał, że już dawno już, że dawno już temu odszedł. Babu, szybko! Mamy tylko kilka sekund, powiedziała Zorii. Okej. W taki sposób yy, nasi bohaterowie opuścili planetę. Tylko właśnie w jaki? Ponieważ jakbym to ocenił, czy dałbym, czy to rozwiązanie moim zdaniem zasługuje na plasterek, pół plasterka, czy brak, brak plasterka? Jestem też ciekaw waszej opinii, ponieważ zastanówmy się. Dla mnie cały czas jest to dziwne. Cały czas myślałem, że ta moneta ma jakiś sens, cel, te dało się tak łatwo opuścić. Okej, tutaj mogliśmy wyczytać, że żołnierze Ren wybili tam ludzi do, ludność do nogi. Okej. Tylko to miasto cały czas było okupowane przez najwyższy porządek. Nie było tak się łatwo z tego wydostać, po to przecież była ta moneta.
Nie mieliśmy tego w ogóle wyjaśni- wyjaśnionego. Czy po prostu co? Najwyższy porządek uciekł, jak zobaczył, że planeta ma być zniszczona? Dostał cynk od najwyższego porządku. Moim zdaniem to nie było wyjaśnione. Trochę szkoda, niestety chyba ode mnie plasterka tutaj nie będzie. A czy od, od was będzie, czy nie? Bo niestety, jak chyba dla mnie to cały czas nie jest ym, załatane. Nie wiemy, czy oni po prostu uciekli, mieli fart, nie było najwyższego porządku. Co się stało? Nie wiadomo, ponieważ jeśli yy, Babu Frik potrzebował pieniędzy, żeby wydostać się z planety, czyli wydostanie się nie było takie proste, dlaczego teraz udało się Zorii i Babu? Dalej nie wiemy. Dalej nie wiemy. Niestety brak plasterka. Czy od was poleci plasterek, czy nie? Głosowanie karty prawy górny róg. Wielkie dzięki za lajki. Poniedziałek siedemnasta. Kolejne łatanko. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.